Witajcie, witajcie, witamy Was bardzo serdecznie bladym świtem prosto z Poznania.
Z Poznania czy z placu budowy?
To jest jakaś tragedia, słuchajcie. Weszliśmy na rynek, a tu zaraz wam pokażę. Wszystko jest zagrodzone, wszystko jest zagrodzone. O. Chciałam wam tutaj polecić jakieś fajne miejscówki, między innymi o, ratusz, do którego trzeba przyjść przed 12, żeby zobaczyć, jak się koziołki trykają. A tutaj nawet nie ma gdzie stanąć, żeby te koziołki sobie obejrzeć.
Tak, i być może nawet koziołki już się nie trykają, bo się już tak strykały, że już koniec jest.
No po prostu tragedia. Błocko, deszcz leje, a myśmy się wybrali dzisiaj z okazji weekendu na Restaurantweek. Pierwszy raz w tym roku jest powiązany z Breakfastweekiem i chcieliśmy sobie właśnie z okazji soboty skorzystać z tego, żeby tutaj przyjechać również na śniadanko. Niestety Zielona Góra jest miastem wojewódzkim, w którym pewne rzeczy się nie odbywają. W związku z tym najbliżej na Restaurant Weeka mieliśmy do Poznania i dzisiaj
A zresztą ktoś w komentarzach napisał, że chciałby, żebyśmy pojechali do Poznania, pokazali restaurację.
tak,
Proszę bardzo.
<laughs> dzisiaj pokażemy Wam dwie miejscówki, śniadaniówkę i obiadówkę i zapraszamy Was serdecznie.
Spełniamy życzenia.
Idziemy teraz na śniadanko. Moi drodzy, mamy już śniadanko i wzięliśmy sobie dwie opcje. Tutaj można na Breakfast Weeku, na Restaurant Weeku zawsze się wybiera spośród dwóch menu. Więc ja mam wegetariańską wersję, to jest brioszka własnego wypieku, dlatego jest takie ładne słowo, zaraz wam powiem, o, duksel z grzybów, czyli to są takie bardzo cienko pokrojone grzyby z szalotką, z przyprawami. Do tego mam taką sałatkę z listków, a jakiś chyba musztardowy sosik. Drugie śniadanko, śniadanko
Mięs.
mięsne. I mięsne to jest sałatka warzywna z różnego rodzaju sałat i pomidorka, ogórka, z tej kukurydzki. Do tego mamy świeżych, tutejszy wypiekany chlebek. To jest chyba rodzaj taki podpieczony chlebek. Masełko cytrynowe i najważniejsze parówki wiejskie.
Parówy.
Parówy, o to się nazywa. I one są zapiekane w jakimś
Serze.
regionalnym serze. I będziemy próbować, a do tego oczywiście w ramach ceny, ponieważ sponsorem śniadania jest Alpro, mamy do wyboru albo Alpro Latte, czyli taką dużą kawę latte na mleku migdałowym, albo na mleku owsianym Alprocino, czyli cappuccino na roślinnym mleku. No to próbuję.
Ser bardzo dobry, bo już spróbowałem.
Sobie wezmę to najpierw tą brioszkę, spróbować. Zobaczymy.
Słuchajcie, w tej restauracji można jeść śniadanie codziennie. Tutaj również serwują śniadanie.
Tak, ale są też obiady.
Parówa jest.
O, super, bo jajeczko się rozlało. Super wygląda.
Bardzo dobre parówy.
Słuchajcie, one się naprawdę tak nazywają. To nie jest tak, że my prześmiewczo tak mówimy, tylko w menu było, że to są wiejskie parówy, więc sałatka dobra. Świetne grzyby. Jajko widzieliście też, bo się rozpływa. Malutki zarzut, że bułka jest chłodna. Mogłaby być cieplejsza. Wiecie co, no wygląda, parówka wygląda jak parówka. No, zobaczymy.
Ale smakuje bardzo dobrze, o wiele lepiej niż parówka.
Fajna i ona ma jakiś jakby musztardowy sos.
No coś tak jakby.
Tak jakby pod tym serem jest, ona jest chyba musztardą posmarowana.
Pod serem.
Ogólnie bardzo dobre śniadanko. Pyszna kawka. Polecamy. Macie jeszcze tydzień, jeżeli ktoś chce, do końca kwietnia. O ile ten filmik wejdzie do końca kwietnia, to do końca kwietnia możecie jeszcze z Restaurantweeku skorzystać. Moi drodzy, wychodzimy już na przebieżkę.
Tak, wychodzimy, ja patrzę, gdzie mamy iść.
Jesteśmy bardzo najedzeni, bardzo nam smakowało. Stwierdziliśmy z Pawełkiem, że lepsza jednak była ta opcja 2.
Mięso górą.
No i dla mnie też, chociaż ja sobie wzięłam wersję wegetariańską, to jednak te parówki mi bardziej smakowały, bo wydaje mi się, że tego całego asiet, nie asiet, tylko tego, no tego grzybowego coś tam emblem było <laughs> troszeczkę za dużo.
Strasznie dużo było.
Tak.
To się jakoś tak mówi, nie? Że za dużo jest wrogiem.
Dobre jest, lepsze jest wrogiem dobrego. Lepsze jest wrogiem dobrego. Tak.
Skoro tak.
Tak, tak. Znaczy ty pewnie z innego języka byś coś powiedział.
No.
No, także tak, lepsze jest wrogiem dobrego. No ale jesteśmy najedzeni, usatysfakcjonowani, wszystko było bardzo smaczne. Uważam, że i tak jak za takie duże śniadanie z napojem 30 kilka złotych, to naprawdę jest dobra cena. Fajnie sobie popróbować takich rzeczy na mieście. A teraz idziemy na przechadzkę.
Uważaj tutaj na ten plac budowy.
Tak. Wszędzie jest plac budowy. Żeby wam pokazać, moi drodzy, co tu można zwiedzić oprócz tego wspaniałego starego miasta, które jest całe w rozsypce.
Wszystko się tu rozsypało.
<laughs> Cała starówka, słuchajcie, jest w naprawie.
Wszystko. Ta osoba, która nam proponowała, żebyśmy w Poznaniu coś nakręcili, mogła powiedzieć, że cały deptak jest w rozsypce.
<laughs> Tak.
Byśmy pojechali w innym terminie.
Ale tutaj dookoła właśnie deptaku. Nie wiem, czy u was też się mówi deptak. W Zielonej Górze się mówi deptak. Są miejsca, do których warto pójść. Tutaj już się tłoczy kolejka.
No to właśnie tu mamy iść.
Zaraz wam pokażę. No, nie wiem, czy widzicie? Nie widzicie pewnie. Tu jest takie Muzeum Rogala. Kupuje się tu bileciki na godziny. To jest takie muzeum, gdzie się dowiecie trochę o historii. O, tutaj.
No.
Dowiecie się trochę historii Poznania, troszeczkę o wypiekach właśnie. Stąd pochodzą te słynne marcińskie rogale, które jemy 11 listopada z białym makiem i z bakaliami. My tu już kiedyś byliśmy. Robi się tu też własne rogale, poznaje się przepis, można potem sobie popróbować. I myślę, że to jest bardzo fajna miejscówka. Jeżeli ktoś nie był, to serdecznie Was tutaj zapraszam. Widzicie, że pokazy są w określonych godzinach, więc warto się zapoznać i kupić wcześniej bilety, żeby nie przyjść z ulicy, bo po prostu nie wejdziecie. Ale to jest miejscówka blisko Starówki, którą Wam serdecznie polecamy.
Polecana jest też przez TripAdvisora.
No widzicie? Bardzo fajne muzeum, nie tylko dla dzieci. Tu się bardzo człowiek fajnie bawi. Mówią w ogóle, to są takie pokazy z takim człowiekiem, który mówi gwarą poznańską. Także no można się tutaj przy takiej deszczowej pogodzie jak dziś, można sobie fajnie spędzić czas. Moi drodzy, jesteśmy tutaj przy kamieniczkach. Zobaczcie, tutaj mamy ten ratusz renesansowy. Bardzo ładna budowla. Polecam w ładny dzień postać, popatrzeć. Kamieniczki, w których możecie też kupić sobie magnesy, różne pamiątki. No w ogóle starówka jest bardzo ładna, tylko no niestety w tej chwili jest tak rozkopane wszystko. Na dodatek co chwilę mijamy jakieś wycieczki.
Była już niemiecka, polska i teraz i angielska.
No właśnie.
Czekamy na chińską i japońską.
<laughs> Także trudno się chodzi bardzo, bo jest wąsko, błocko jest straszne. I idziemy teraz do kolejnej miejscówki. Idziemy, moi drodzy, jesteśmy na ulicy Mokrej. I jest mokro. Nie tylko na tej ulicy.
Straszny mokro.
Tutaj chcieliśmy pójść. To jest Poznańskie Muzeum Pyry. Bardzo fajne, podobno interaktywne muzeum. Z tego co widzę, od wtorku do niedzieli otwarte, ale z tego co patrzyłam na stronie, bilety są tylko na 12 i na 15. Także raczej my dzisiaj, czy tam na 13, także my raczej dzisiaj tutaj nie przyjdziemy. Ale jak będziecie kiedyś...
Ale patrz, porządek zwiedzania o każdej pełnej godzinie. Ostatnie wejście o 17.
Tak, ale bilety były tylko już na 13 i na 15.
A.
Wolnie. Także jeżeli nam się uda, to może wejdziemy, ale jeżeli nie, no to tu Wam polecamy. My też jeszcze kiedyś pewnie jak tu przyjedziemy, to jeszcze będziemy chcieli tutaj wejść. Miejscówka, z której sobie często zamawiam różnego rodzaju kremy i masła orzechowe. Oni robią tutaj to sami. Sami kupują sobie towar, sami sobie mieszają smaki. Możecie tutaj kupić też wersje wegańskie z różnych orzechów. I to albo na goferki, albo na pancake'i, albo do jakichś ciast. Można sobie swobodnie używać. Wejdziemy sobie zaraz, bo muszę coś kupić. No i moi drodzy, kupiłam sobie. Już wam powiem.
Bardzo fajne połączenie nerkowiec z espresso. Bez cukru, fajne masełko, na fajnych składnikach, krótkie składy. Co my tutaj mamy? Nerkowce, kawę i to jest koniec. Dwa składniki. A drugie wegańskie masełko z orzecha laskowego i z tego co widzę to jest tylko 100% orzech laskowy. Także też bardzo fajne masło takie orzechowe do różnego rodzaju potraw słonych, słodkich, co tam lubicie. Bardzo polecam ten sklep, bo mówię, zawsze kupuję sobie to w internecie, a teraz miałam okazję kupić sobie to na miejscu. Idziemy do kolejnej naszej dzisiejszej miejscówki. Oto Stary Browar. Kiedyś to był browar w Poznaniu. Obecnie są pozostałości po browarze, bo są takie kadzie duże na piwo. Później Wam pokażemy. Jest tu też galeria sztuki, jest galeria taka normalna zakupowa, są restauracje, jest kino, całe centrum rozrywki. Jesteśmy, moi drodzy, to jest właśnie Deseo. To jest taka firma, która ma swoje dwa punkty w Polsce. W Warszawie jeden i drugi właśnie w Poznaniu. Sprowadzają swoje pistacje z Sycylii, robią kremy pistacjowe, robią swoje ciastka, ciasta. No taka dosyć na topie, że tak powiem, cukiernia i czekoladziarnia. Że wejdziemy sobie zobaczyć, bo ja muszę kupić tutaj pastę pistacjową. Jesteśmy w środku. No oczywiście co, miałam kupić coś. Wzięłam sobie tutaj flagowy lód, czyli pistację. Właśnie z tych sycylijskich pistacji, bardzo selektywnie wybieranych. To trochę gorzkawa jest, nie wiem czemu. Może to taki smak jakiś tych pistacji. Drugi. Marakuja. Kwaśny. No i do wypieków kupiłam sobie właśnie dropsy czekoladowe. Gorzka czekolada 52%. No i oczywiście krem pistacjowy z krancem, czy będą kawałeczki pistacji. Idealne do wypieków. Polecam Wam to miejsce. Też kupuję to właśnie w internecie, a dzisiaj skorzystam z tego, że jesteśmy w Poznaniu i kupiłam sobie na miejscu. Witajcie, jesteśmy przed restauracją U Myśliwych. Tutaj będziemy jedli dzisiaj obiad. No i zobaczymy, bo coś szyldu brak. Zobaczymy. Idziemy do środka.
O, jest! Widzicie tu? Moi drodzy, jesteśmy już na obiedzie. Restauracja u Myśliwych. Będą dania kuchni takiej myśliwskiej. Dziczyzna. O. Więc jeszcze raz Wam powiem, że właśnie całe menu składa się z trzech dań. Jest przystawka, danie główne i deser. Wzięliśmy sobie jedno wegetariańskie i jedno mięsne. Pasztet z dzika, z dzikimi ziołami i leśnymi owocami. A ja mam barszczyk z pire ziemniaczanym i z koperkiem. Ja tak myślę, że popróbujemy i się zamienimy zaraz. Dobrze, że są dwie łyżki, to sobie po... Czy jest chlebek jakiś? A to jest na chlebku. Weź sobie to do ręki.
To jest śliwka jakaś.
Nie szkodzi.
A co to jest to? Serowy chips?
Chips z sera. Barszczyk. Bardzo dobry. Idealnie wyważony smak słodko-kwaśny.
Chcesz trochę chipsa? Bez smaku.
Nie przeszkadzaj. Więc opowiadam o barszczyku. Bardzo smaczny, słodko-kwaśny, ziemniaczki do tego. Nic więcej nie trzeba. Zagryzę sobie pasztetem. O, mam pajtkę. Ja już po przystawce. Prawdę mówiąc, chyba mi lepiej smakował ten pasztet niż ten barszczyk, chociaż barszczyk też dobry, ale się zamieniliśmy troszeczkę, żeby popróbować. Może wreszcie Pawełek coś powie.
Pasztet bardzo dobry. Zupa też dobra. Kwaśna. A w pasztecie była kwaśna śliwka i kwaśna konfitura. Więc bardziej mi smakował pasztet. Mięso górą.
A teraz będziemy mieli dania główne. Jedne to są gołąbki z grzybami leśnymi w sosie pomidorowym i pielmieni, tylko taki rodzaj pierożków. W środku jest farsz z daniela i do tego jest sos grzybowy.
Pozdrawiamy wszystkich Danieli. Jeszcze pokażę wam, jaką dostałem herbatę.
A, hicior, hicior, słuchajcie. A to nie widzicie, o, w porównaniu do dzbanka.
Taki dzban herbaty, taką szklankę do tego. Szklanka chyba jest od tego, od ekspresu.
Espresso, espresso.
Ja piję ekspresso, bo ekspresem to piję.
Z ekspresu. Ale gorące.
Mm.
Ojej, to nie będzie jak jeść tego. Zobacz, pokaż czy nadziane. Ładnie nadziane, no.
Nadziane.
A, nie widać chyba, nie widać. Widać, jak paruje. Widzicie? To jest tak cicho, że aż głupio rozmawiać.
Ale dobra.
Tu jest bardzo fajny farsz aromatyczny, mimo tego, że nie ma mięsa. Jest ryż, są warzywa korzeniowe, są grzyby. Bardzo smaczne to jest. Myślałam, że mi będzie przeszkadzać kapusta, bo ja lubię gołąbki z włoską kapustą. To jest zwykła kapusta. Nie jest bardzo miękka, ale też nie jest za twarda. Jest taka do pogryzienia, ale też nie jest taka, że się rozwala. No, bardzo dobre danie, naprawdę. Na razie wszystko jest smaczne.
Moi drodzy, pora na deser. Chyba nie widzicie dobrze, o tak zrobię. Widzicie? Sernik z mascarpone. Do tego jest kruszona beza, owoce leśne i jakiś pyszny miodek. Pawełek wysiadł.
Już nie mogę.
A ja mam drugi żołądek na słodkie, więc będę jadła. To jest taki, jak ja lubię, bardzo kremowy, ale nie za kremowy. I nie kwaśny, bo ja nie lubię kwaśnych serników. Ale dobry. Już z tymi owocami.
Owoce dobre.
Mhm. No fajnie kwaśne.
No to jest ta śliwka, co miałem do tego, do pasztetu.
Kwaśność. Tak, ale no, to jest leśny owoc, to tak nie bardzo ta śliwka.
I te same owoce widzę. No, że śliwki też w lasach rosną, skąd wiesz?
A to jest taka odmiana.
Tak.
Leśna śliwka. Dobrze, że małe to jest, bo słuchajcie, te porcje głównego dania nas troszeczkę dobiły. Myśleliśmy, że to będzie mniejsze, bo myśleliśmy, że to będą bardziej takie porcje degustacyjne, a to były normalne, duże talerze. Także no, z jednej strony dobrze, bo Polacy nie będą narzekać, że są małe porcje, ale zjeść to na raz to... Ale sernik pierwsza klasa.
Tu jest gdzieś toaleta, nie?
No to może już skończymy. O, moi drodzy, właśnie wyszliśmy. Jesteśmy bardzo objedzeni, bardzo. Prawda?
Tak, straszliwie.
<laughs> Bardzo smaczne jedzenie, bardzo miłe zaskoczenie. Opinie były podzielone, aczkolwiek ta restauracja ma u myśliwych w Poznaniu. Ma bardzo dobre opinie na Google. Zdarzają się jakieś tam takie niekoniecznie dobre. No i dlatego mieliśmy takie lekkie obawy, które się okazały bezpodstawne. Wszystko bardzo smaczne, bardzo szybko podane, bardzo dobra obsługa. Które danie ci najbardziej smakowało?
Chyba te moje pielmienie, co były.
Z Danielem.
<clears throat> Z Danielem.
Mi chyba najbardziej smakowały gołąbki, właśnie wegetariańskie. Sernik nas bardzo mile zaskoczył, bo Paweł, który nie lubi sernika, prawie całego zjadł.
A, pół zjadłem.
Całego prawie.
Pół.
3/4. I no, przystawka też bardzo dobra, bo i ten pasztet, i ten barszczyk też bardzo smaczne. Za 60 kilka złotych, zapomniałam wam powiedzieć, że w cenie był też drink alkoholowy bądź bezalkoholowy, to było martini z tonikiem.
Także no, za trzy dania, spore porcje to były, to nie były jakieś takie malutkie porcyjki do degustacji. 60 kilka złotych, no to uważam, że naprawdę warto. A z kodem było jeszcze troszeczkę taniej, rabatowym. W związku z tym, jeżeli będziecie mieli okazję skorzystać z Restaurant Weeku, chcecie pójść do jakiejś restauracji, ale jest dla was za drogo, albo chcecie spróbować jakieś potrawy dla nich flagowe, to serdecznie was zapraszamy.
Tak, zapraszamy. W Polsce jest w wielu miejscowościach ten Restaurantweek.
Tych większych.
Tych większych w Zielonej Górze nie ma, bo Zielona Góra to jest takie trochę zaściankowe miasto.
No niestety. Myślę, że jak jeszcze będzie, a pewnie będzie na jesień, to się wybierzemy do jakiegoś innego, może do Wrocławia. No zobaczymy. No to na dzisiaj tyle relacji z Poznania. Zjedliśmy tu pyszne śniadanko, pyszny obiadek, w międzyczasie pyszne lody. Myślę, że jeszcze nie raz tutaj zawitamy i wam coś tam pokażemy. A na razie dzwonki, subskrypcje, komentarze, wszystko mile widziane. Zapraszamy do filmików, które były wcześniej, może jeszcze nie oglądaliście. No i piszcie, co byście chcieli, żebyśmy zrecenzowali, gdzie nas zapraszacie.
Może macie z kimś na pieńku, to my tam pójdziemy.
<laughs> To tyle. Pa, pa!